Pozdrawiam z Rapy, spod piramidy rodu von Fahrenheid. Jesteśmy niedaleko Gołdapi. Za plecami mamy już obwód kaliningradzki, Rosję. Sama piramida została niedawno wyremontowana. Ja ją pamiętam, jak była jeszcze z takiej czerwonej cegły. W kiepskim stanie. No ale dobrze, że ktoś o takie rzeczy dba. Chociaż jak dla mnie, to przed remontem miała ten urok. A teraz według mnie nie do końca. Tu jeszcze widać. Spróbujemy zaglądnąć do środka. Trumny, czyli ma lokatorów. Jedna, druga trumna, trzecia, czwarta, mała trumna jest. A z trzech miejsc można zaglądnąć. To zaglądniemy. Zaglądnęliśmy z jednej strony. Teraz zaraz zaglądniemy z drugiej. Chociaż tak koło Opola, co byłem i nagrałem, ta piramida. Zapomniałem nazwy miejscowości, ale jest na moim kanale. O wiele lepiej mi się podoba. Tu jest trzech lokatorów. Po prawej stronie. I tu jest raz, dwa, czterech. Dwie większe trumny, dwie malutkie. I z ostatniej strony zaglądniemy. Oj. Co tu mamy? Dwie duże trumny i dwie malutkie. O, tu lepsze światło jest. I tu trzy. Proszę zobaczyć. No ma lokatorów wieczystych.
Jeszcze na chwilę, za chwilę nagram dronem. Też drugi film będzie z drona. Tu jest same wejście. Oczywiście zamknięte. I dobrze, bo ludzie to wiecie sami jaki są. Co by się z tym stało. Nie ciągnij mnie, dobrze.